Pierwszy raz, Milupa, śpisz gdzie indziej.
Coś tam lata. <laughs> Zobacz, zobacz, zobacz.
Właśnie. Przecież ona jeszcze w ogóle nigdy nie spała gdzie indziej.
Nie.
Ani na działce tamtej, ani... No tak, jeszcze nigdzie.
<laughs> Co?
A, cały dzień tyle atrakcji.
Ktoś tu śpiący jest. <laughs>
<laughs> A na kalendarzu mamy dobry dzień?
Nie, to jest w przeszłości czas. My żyjemy w przeszłości.
A nie do przyszłości.
Nie.
Ach, wszędzie jak pani się ruszy, to ona już czujna. Już czujna, już czujna. I to są śmieszne kabarety, czy żenada? Nic nie wiadomo jeszcze.
Ja nie wiem, co to jest teraz tutaj. Wodę chcesz na noc?
Nie, wodę chcę na dzień. Dziękuję. Milka, co tu się dzieje, co? Fajnie jest? A pod namiotem jak będzie? Ale parę ładnych dni, jak będziemy jechać, to dopiero będzie. Masz uszy czyste? 8 rano. Przepięknie. Tak można się budzić, co? Mila. Ale ptaki nadawały rano. O 4:00. Po dachu łaziły jakieś wrony. Tupały. Jest 17 stopni. 17 stopni jest, tak. Już za tydzień będziesz nie wiedziała, gdzie śpimy. <laughs> Wszystko będzie loterią. Tak, Milunka. Wszystko będzie loterią. Zobaczymy. Wczoraj to było ćwiczebne, ale już za tydzień będzie to codziennością. Ta przyczepka będzie do sprzątania bałaganu, a my jedziemy z nową. Szkoda, że nie ma czereśni. Ach, niektórych z rana wkurzają ptaki. No to trzeba się przyzwyczaić. No, rzeczywiście budzą. Ale jak ktoś lubi, to co? Dobrej niedzieli Wam życzymy. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia.